Czy jestem dzisiaj pijany? Jestem. Czy mówię prawdę? Mówię. Czy gdybym był trzeźwy, mówiłbym może mniej prawdy? Pewnie tak. A czy to źle, że mówię prawdę? Dobrze, bardzo dobrze. Chciałem robić piłkę taką, że wsadzasz gościa za darmo, nie bierzesz pieniędzy za to żadnych, żadnych. Zero. Przynajmniej nie zrobiłem nic. Ja na to wydałem kupę kasy, nie zrobiłem nic. I wsadzasz gościa do klubu, nic nie zarabiasz i klub na tym korzysta. Ale potem się okazuje, że klub ma sto innych interesów. Każdy, każdy musi gdzie indziej, gdzie indziej się uśmiechnąć. W porządku, się uśmiechajcie. Ja nie będę grał w tą grę. Ja w to nie wchodzę. Wyjebany mam w tą grę. I nigdy w tą grę nie wejdę. Mogę dać piłkarza za darmo i nic na nim nie mieć, ale nie będę nikomu kurwa płacił. Nie, ale powiem wam szczerze, jestem wkurwiony. Jestem mega wkurwiony. Wkurwiony jestem dlatego, że dałem piłkarza za, za darmo. Nie wziąłem złotówki. Złotówki nawet nie dałem. Dałem piłkarza budżetowo, że tak powiem. Ale jak dajesz piłkarza za darmo, to go nikt nie, nie szanuje. Bo jakbym wymusił, że muszą płacić tyle i tyle i tyle i tyle, a mógłbym wymusić, to by go szanowali. A tak? Idź do rezerw. Wyjebany mamy na siebie. Idź do rezerw. Nie interesujemy się tobą. Idź do rezerw. A on mówi, przepraszam, dlaczego do rezerw? Nie interesuj się, idź do rezerw, spierdalaj. To mi się nie podoba. Wyrzucasz chłopaka do rezerw? Okej, w porządku. Wchodzi na czterdzieści pięć minut, cztery, cztery gole. Bo tak było. Poprosili go, żeby zagrał w rezerwach czterdzieści pięć minut, wszedł. No wszedł, no. I strzelił cztery gole w czterdzieści pięć minut. A czy ktoś mu powiedział, dlaczego gra w rezerwach? Czy ktoś mu powiedział, co z tego, z tego grania w, rezerw, w rezerwach ma wyniknąć? Nie, nikt. Nikt. Wypierdali do rezerw. Potem wracaj. Potem znowu wypierdalaj. Potem wracaj. Tak się nie, nie robi firmy. Dawaj tego murzyna do rezerw. Co się będziemy pierdolili z nim? Dawaj go do rezerw. Strzelił cztery gole? W porządku, dawaj go do pierwszej drużyny. A potem dawaj go do rezerw znowu. No.
Mam trochę, jestem trochę zły na to wszystko, co się dzieje. A cały ten live jest skierowany wyłącznie do kibiców Widzewa Łódź. Nie chciałbym, żeby kibice innych klubów się ładowali w tą dyskusję i mówili, że tego, śmego, ja uważam, że to, że tamto, że ty promujesz tego swojego chłopaka, Fundambu, coś. Panowie albo panie, wyjebane mam na to, co wy mówicie. Chodzi mi wyłącznie o kibiców Widzewa Łódź. Wy tego nie zrozumiecie? Oczywiście, że jestem najebany, więc możecie się śmiać. Oczywiście, że tak. Więc wszyscy inni ludzie mogą mówić, że to jest jakby obciach, to co mówię. W początku możecie to mówić. Natomiast to jest mega szczery przekaz dla kibiców Widzewa Łódź. W każdym razie chciałem powiedzieć jedno. Moi koledzy śpiewają za głośno. Chciałem powiedzieć jedno. Bardzo mocno wiążę się z ludźmi, którym pomagam. Bardzo mocno. I Merveille Fundambu jest moim synem.